Siema widzowie, dzisiaj będzie reakcja na zakazane rzeczy w Minecraft dwa. No to zaczynamy. O, co tu się wydarzy? Ej, serio, nie wiem, co to może być. Coś dużo redstone'a. O, armatka chyba. Czekaj, co? Pierwszy raz spotykam się z tym, żeby ktoś używał T N T do czegoś innego niż grifowanie. Oho! To jakiś design chyba będzie. Tak to chyba będzie takie mini pomieszczenie z biomem. Tak dokładnie, ale całkiem fajne. Dobra, co będzie następne? A to klasyczek. Musi to mega śmiesznie wyglądać, jak ktoś cię goni w Minecraft na takim koniu. No i co to będzie? Co on robi? Co jest? To tak można w Minecrafcie? Co on tu jeszcze zrobi? Ziomek zna taką tajemną mechanikę i użył ją tylko do designu. X D. Co tu się wydarzy? O, wagonik. On po prostu napis pokazuje? I co tu będzie pisało? Osoba, która ci to wysłała, uważa, że jesteś A. Co? O co niby tutaj chodzi? Oto pewnie będzie jakiś gigamocny design. Co to jest? A to jest ten drapak dla kotów. Beczka. To zaczyna wyglądać sus. Dobra, to jest ultra sus. Najbardziej sus zawór od wina. O, było podobne w którymś odcinku, tylko że z tęczą.
Ale fajne. Oto też będzie design. Co to jakieś filary? Schody? No i co to będzie? Wow, ale fajny posąg głowy villagera. A nie, to są te posągi z Wysp Wielkanocnych. No tak. No i co to jest? A to portal będzie. Tutaj chyba jakiś grubszy mechanizm się szykuje. Jednak nie. Widziałem to chyba kiedyś, ale fajne. Na początku to wyglądało, jakby enchant miał zbudować... Czekaj, co? Jak to w ogóle jest możliwe? Co to za budowla? No ziomek sobie coś buduje. Jaki duży enchant? Z tej perspektywy wygląda trochę, jakby był normalnej wielkości. No nie gadaj, że on to całe zbudował. Wow, jaki duży! To chyba jakaś lampa. Spoko to wygląda. Po itemkach, które ma, ciężko stwierdzić, co to będzie. No i co to może być? To jakieś mini akwarium czy co? A to takie, że jak trafisz, to ten stojak wpadnie do wody. Jest okej, tylko za każdym razem trzeba znowu stojak stawiać.
Oho! To da się tak dźwignię zawiesić w powietrzu? Oto biurko jakieś chyba. Czy to kino domowe? Tak, zdecydowanie. Ale fajna lampa. Muszę sobie takie coś zbudować. A bo to latarnia jest, to jest teraz jeszcze mocniejsze. Oto jakiś design portalu. Ale to pasuje. No i co to tym razem będzie? Co? To działa wtedy jak obsydian? Ej, jak oni to robią, że na początku TikToka nigdy nie wiadomo, co oni budują. Ale to fajnie wygląda. Ekspres do kawy bez modów. No i znowu nie wiem, co to może być. A to worek do ćwiczenia kickboxingu. A to automaty z piciem.
Też fajne. Dobra, bo to jest jakoś bardziej zaawansowane jednak. Serio postawię sobie to chyba w bazie. Jakieś murki. Po co ktoś zbudował palący się most? A no tak. Teraz to ma sens. Ale ten dirt to nie wiem, czy tu pasuje. A bo on to postawił tylko po to, żeby móc sobie tam bloki postawić. No i jak to będzie wyglądało? No taka kładka bardziej, ale spoko. Dobra widzowie, dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.